Ej, widzowie, już mango! Nie uwierzycie, co się dzieje. Patrzcie! Gram sobie w paper kropka io. Chciałem to zrobić i mam. Poczekajcie. dziewięćdziesiąt osiem procent. Cała mapa. piętnaście kili. Widzowie, czy wy to widzicie? Patrzcie. Cała mapa. Poczekajcie, bo jadę całą mapę. Sorry, że tego aż tak dobrze nie widać. Ale jest, mamy to. Uwaga. Teraz tu objadę i skończę. O widzowie, oh my god. dziewięćdziesiąt, sto procent. sto procent! Ja. Na small mapie to jest oczywiście, ale sto procent. Ja cię. Ja. Co? sto procent, patrzcie, jak ja to robiłem. Wyciągam się, otaczam se kółko. I lecę tędy. Teraz mi się to nie uda chyba. Ale kto wie. O, ja tak naokoło otaczałem. Nie, zaraz mnie ktoś zabije. Mówię wam. Jaka będzie, jak znowu zrobię sto procent. Widzimy się zaraz. Ej, widzowie, sorry, że nic nie widzicie, ale patrzcie, już mam dwadzieścia sześć procent. Pozdro. Widzowie, mam już trzydzieści cztery procent. Sorry, że nic nie widać, ale pozdro. czterdzieści cztery... czterdzieści siedem procent miałem. Już się nauczyłem grać w paper kropka io. Ura. Teraz robię pół mapy na raz. Może nie na raz, ale ćwierć mapy na raz. Sadgę, widzowie, ale jeden raz mi się udało zrobić yy, mapę całą. I za mój chleb. Tu z tej gry. Dobra, robię całą mapę na raz. Robię to. Robię to! Ziomek to się rozwalił! Uh! Jakim cudem ja jeszcze żyję? Nie, mnie rozwalą. Na bank. Na bank mnie rozwalą. No, rozwalili mnie, ale miałem ponad połowę mapy. Pozdro, widzowie! Cała mapa w paper kropka io. Oh my gosh!